Witam serdecznie, gramy dalej w Fallouta 4. Udajemy się obecnie do trasy. Żadnych przedmiotów ciekawych nie pozbieraliśmy. A nie, do sztabu trasy się udaje. Do sztabu trasy. Dobra, aha, to jest jakieś nowe miejsce, w sensie, że zostało odkryte. Wcześniej wędrowaliśmy pod kościół.
You sure manage to find your fair share of trouble, don't you?
Teraz od razu. O!
I suppose so.
Hey, I'm not one to judge. Honestly, it's just nice to not be doing it alone for a change. In my line of work, things tend to get pretty hairy. I've been shot at, poisoned, nearly executed. Heck, until recently they called the lockup in Diamond City the Piper Suite. Anything for a story, I suppose.
You've led an exciting life.
Sure have. But honestly, now that I'm out here with you, I feel like I'm just getting started. Getting in trouble is what folks like us do. I mean, you and I are out here putting ourselves at risk so people in the Commonwealth can have a chance at a better life. Not for praise or reward or glory, but because it's right. I just wanted to let you know I'm real happy to be along for the ride.
I wouldn't want it any other way. I like having you close.
All the better to watch each other's backs. So you want to get out of here?
Okej. Nie udało się. Myślałem, że już będzie ok. Ale to potrwa chyba całą grę.
The H222 situation appears to have been resolved satisfactorily, but there's yet more to be done. Since the fall of the switchboard, we've ascertained the fate of all but two safe houses. I want you to check on Augusta.
I'll get it done.
Details await at the dead drop. Have a care. Odds are very good you're walking into something nasty.
Dobra, lecimy z koksem dalej. Kawałek drogi jest. Ale myślę, że szybko tam dojdziemy. Tutaj mamy strzelec. Był.
Ale to miejsce mnie nie interesuje. Po prostu przechodzimy tędy. Które miejsce mnie interesuje? Okej, tutaj, to. I gdzie lecimy? Tu. Kryjówka, to będzie tam. Trzeba ominąć to miejsce. Co to jest? O, nieważne.
Come out, come out.
Nieważne. Kurde, ale strzela.
Think you can hide?
I własimy do szpitala. A w szpitalu co na nas czeka?
What?
Bandyci. Pozbieramy sobie rzeczy. Tacki, nie tacki i inne rzeczy. Dobra, otworzymy ten terminal. Zobaczymy, co się w środku znajduje, bo nie wiem. Czyli to na pewno nie będzie. To też nie będzie, to może to.
There we go.
Dobra. Udało się. O Boże, nie strasz mnie. Tędy nie przejdziemy, tak? Hej. Trzeba... Uspokój się. Uuu. <laughs> Dobra. To tędy może przejdziemy. Będziemy zbierać śmieci.
When you turn up, you're dead.
Wszystko. Oj, przestańcie. Naprawdę nie mam ochoty się z wami bawić. Widzę, że tutaj agenci trasy zostali pomordowani przez bandytów. O, karabin. I to jeszcze jaki fajny. Tylko bardzo ciężki. Piper będzie mi rzeczy nosić. No właśnie. Piper, gdzie jesteś?
Piper, gdzie jesteś? Kurde no. Denerwujące, naprawdę. Tyle rzeczy ma. O nie, a kurde. Dobra. No to jesteśmy na wypasie. Co tu mamy? Robota. Nie interesuje nas to. Trzeba się dostać na górę. Tu są schody. Wentylator nam się przyda. Wszystko nam się przyda. To też nam się przyda. Chyba sobie ulepszę tragarza. Widzę, że wieżyczka jest. Dalej zwłoki. Nie ma Piper. Nie wiem, gdzie jest Piper. To mnie denerwuje, kiedy Piper nie ma. No nie ma tej Piper. Dobra, wspomagacze. Wódka. Nie, no nie starcza nam. To co innego wygrzew. Czekamy na Piper. Może się gdzieś znajdzie. Chyba trzeba wejść wyżej. Winda jest. A może przyjedziemy windą i się Piper pojawi. Miejmy nadzieję. Bo obecnie nie możemy nic zabrać. Piper nas ma gdzieś. Tu nic nie ma. Tam wejść do góry się nie da. Otwórz mi te drzwi. Wieżyczkę słyszałem. Tędy. O, wypas, wygas. Tutaj chyba wchodziliśmy tędy, to nie. A musimy zejść na dół. Tędy. Dobra. Myślałem, że tak jakaś dziura będzie. Tędy się nie da, tędy się nie da. To są... Nie lubię takich labiryntów strasznie. To jest... No ani wentylatora nie mogę wziąć, ani niczego. No. Zaraz mi się wygrzew skończy, będę musiał rzucić broń.
We're not alone here. You think we're safe now? Shut up, just run! What the?
What the fuck was that?
Wow, wow. On zaraz strzeli, szybciej. Ale przeżył to, bo mam hełm. O tu wybuchowy hopak. Dobra. Gdzie jest? Krytyczne trafienie nie będzie.
Don't think I can take this.
Kurczę, tędy nie przejdę. Tędy przejdę. A Piper dalej nie ma. Ja nie mogę ani niczego podnieść. To jest smutne. To do mnie strzela. Nie lubię, jak się kryjecie. No. Tędy ja mam iść. Tutaj zamknięte. Tamtędy się nie da. Chyba że się da przejść jakoś tu. Tak, z pewnością. No i mamy krótki karabin szturmowy, którego podnieść nie mogę. Czyli robimy skok. Chociaż, kurczę. Co za małpa. Dobra, mamy jakieś rzeczy. Jakiegoś psa. No i wracamy do domciu. Jakoś tędy przejdziemy się. Tylko jak ja tam zejdę? Kurde, nie wiem, czy się zabiję. Wygląda, że jest to dosyć wysoko. Może przejdziemy się inną trasą. O nie, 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 nie. Dobra, F5, zobaczymy. Skoczymy na główkę. Tędy. Dobrze jest. Skakać to ja potrafię. Okej. O Boże! To był błąd!
Gone.
Kurde, wygrzew mi się skończył. No nie przeżyję tego, nie? A, Boże. Jeszcze mnie do roga wcisnął. <laughs> Zabawa ze szponem śmierci.
Dobra, chłopcze. Nie denerwuj mnie. <laughs> Kurde, no. A ja wziąłem wygrzew i co, nie mogę dalej łazić? Nic tu nie widzę, co bym mógł, kurde, użyć, no. Ubiór. Co tu mogę wyrzucić? Dobra. Lekko oberwałem. No, Piper. Czemu tutaj jesteś? Chodź, pomogę ci. Co? Piper. Tam jest promieniowanie. Dobra, to nie. Nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Zostałem zaatakowany brutalnie. Nie wiem, może gdzieś jest tu włącznik. No. Ubierzemy skafander albo weźmiemy X-raya. <laughs> X-raya. X-rada. Rad X. Dobra. W końcu mogę dostać się do Piper.
Hey, wait there. Over here.
What you got for me?
Move here.
Uh-huh.
Here.
Of course.
Chodź, chodź kobieto. Mnie tu promieniowanie wykończy.
Hold position.
Dobra, ten. No. Uzbrojenie deska. Karabin, nie, to. To ci tam, to. To mi się przyda, to też.
Hey, I'll be here then.
Dobra. Zbierajmy śmieci, śmieci się przydadzą.
That's in better shape than I expected.
Hełm górniczy. No i wychodzimy do Cambridge. A w następnym odcinku zajdziemy do trasy po prostu. Tutaj wszystko porozwalaliśmy, załatwiliśmy bandytów. Zobaczymy, co doktorek wymyśli dalej nam za zadanie. Także trzymajcie się ciepło. Cześć.